Witam, kochani, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Zaczynamy wiadomość dla Ciebie, karty Lenormand. Oczywiście jest wiadomość dla Was, moi drodzy, do przekazania. Wiem, czuję to na pewno. Jest to czytanie ogólne i, moi drodzy, proszę się nie przejmować komentarzami. Jeśli ktoś pisze, żeby tu, moi drodzy, nie zajmować się kartami, bo też tak czytałam. Moi kochani, ja nikomu nic złego nie robię. Pamiętajcie o tym tymi kartami. Ja tylko chcę pomóc, żeby tak wszyscy postępowali ci, którzy chodzą właśnie do kościoła. Ja do kościoła nic nie mam, bo bardzo często uczęszczałam do kościoła. Teraz jest to oczywiście inaczej, ale na pewno jestem osobą wierzącą i nie wyklucza to, moi drodzy, stawianie kart nie wyklucza mojej wiary z mojego życia. Ja nikomu złego nic nie robię kartami i proszę się nie przejmować tymi komentarzami, bo oczywiście, moi drodzy, już w średniowieczu i w, wcześniej nawet stawiano karty i, moi kochani, były różne prognozy, jasnowidzenia i to oczywiście robili zakonnicy. Także, moi drodzy, nie bądźmy świętsi, jak to się mówi, od papieża, bo oczywiście to, że ktoś zajmuje się kartami czy tarotem, to nie jest, moi drodzy, wielkim przestępstwem. Oczywiście niektórzy mówią, że jest to grzech, ale jest to sprawa dyskusyjna, moi drodzy, ze względu na to, co kiedyś było właśnie w zakonach. I ja kiedyś z księdzem rozmawiałam na ten temat i ksiądz powiedział, że on nie będzie sądził, tylko ten najwyższy u góry i on mnie nie będzie oceniał i osądzał. I ja oczywiście o tym głęboko wierzę. <clears throat> Jestem przekonana. To tylko taka uwaga do tych komentarzy, bo oczywiście no, ja lubię stawiać sprawy jasno. No dobrze, także nie przejmujcie się, nie martwcie się. Dobrze. Tu, moi drodzy, cóż pokazane jest? Tak, yy, być może kończą się u niektórych jakieś trudne sprawy.
Etapy związane, moi drodzy, z życiem uczuciowym. Możliwe, że były jakieś nieporozumienia, to te nieporozumienia już się zakończą w tej chwili. E, możliwe, że mieliście jakąś podróż w przeszłości, która też e, się zakończyła, wyjaśniła jakieś sprawy, podróż. Mnie to tutaj tak wychodzi, jakbyście, moi drodzy, w tej podróży, mm, kochani, mieli mm, jakieś nieporozumienie też we dwoje, ale to już jest koniec. Przyglądacie się bliżej teraz, macie skupienie na waszej miłości. Znacie swoje błędy, znacie z przeszłości, znacie swoje porażki. E, przychodzi inny etap. Etap stary zakończamy. E, wyjaśniliśmy sobie to, co było nieprawdziwego, to, co było fałszywego, wyjaśniliście sobie. Teraz macie spojrzenie i taki fokus, uwagę na miłość, na uczucia i zaczynacie nowy etap, bo stary etap odgradzacie od siebie i robicie sobie plany krótko, długoterminowe. Dużo radości w uczuciach czeka Was. To, co złe, odchodzi. Także te osoby, które mnie oglądają i mia- miały jakieś nieporozumienia, były jakieś niejasności, i to mogło być też związane z podróżą albo z przemieszczaniem się. Możliwe, że z delegacjami służbowymi u niektórych. E, możliwe, że z jakąś podróżą prywatną też. Ja już nie będę w to wnikać, ale też można powiedzieć, że ta trójeczka tutaj, ta podróż, ten statek, to oznacza, moi drodzy, taką podróż życiową. Nie musiała być ta podróż realnie, dosłownie, tylko możliwe, że właśnie mentalnie stajecie się kimś innym. Tutaj możliwe, że kłopotliwy mężczyzna, który był, z- zmienia swoje nastawienie do Was. I to jest właśnie piękne, że sobie potrafił y, wyjaśnić z Wami wszystkie y, sprawy. Możliwe, że też mężczyzna zajmuje się podróżami, y, jest jakimś y, pilotem, kierowcą, przewoźnikiem, y, kimś, kogo nie ma często w domu, tak? I z tym mężczyzną były jakieś problemy. Teraz to się wszystko zmieni. Także pamiętajcie, że po każdym jakimś problemie przychodzi, moi drodzy, rozwiązanie. I to jest życiowe takie kółko, że trzeba sobie zrobić taki po prostu Taki rachunek sumienia, takie nastawienie, że życie to jest tak jak roller coaster i zobaczcie, przychodzi stabilizacja. Po trudnym czasie przychodzi stabilizacja, spełnienie i lepsze sytuacje. Robicie sobie plany, robicie coś dla Was, moi drodzy. Znaleźliście przyjaciela w tym człowieku, w którym już nie pokładaliście nadziei. Nauczyliście się, moi drodzy, tutaj yy, życia poprzez jakieś właśnie problematyczne sytuacje. No dobrze, kochani, tutaj wychodzi pogodzenie, tutaj wychodzi wyjaśnienie w uczuciach przede wszystkim, zgoda, porozumienie. Także możliwe, że było trudno, a teraz wszystko wraca do normy, na właściwe tory. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, kochani. Oczywiście zapraszam do, na mój kanał bazowy Sunlight Tarot. Tam są horoskopy numerologiczne. Jeśli ktoś zajmuje się numerologią, a nawet jeśli nie wie, o co chodzi w tym horoskopie numerologicznym, to jest filmik na tym kanale Sunlight Tarot i ja tam wszystko wyjaśniam. Za chwilkę wejdą horoskopy tygodniowe już na kolejny tydzień. Są karty dnia. I oczywiście proszę Was, jeśli jesteście na tym kanale nowi, to proszę zostawcie chociaż jakiś komentarz, zostawcie lajka albo zasubskrybujcie ten kanał po to, żeby być na bieżąco, bo oczywiście ja z tego tytułu jestem bardzo szczęśliwa, jeśli nie pomijacie subskrypcji. Dziękuję za uwagę i pamiętajcie o mnie, a ja również pamiętam o Was, kochani, i dla Was tworzę codziennie nowe filmy i oczywiście jestem z tego powodu szczęśliwa. Dziękuję raz jeszcze za uwagę i proszę Was, nie kłóćcie się w komentarzach przez moją osobę. Bardzo Was o to proszę, żeby w komentarzach był spokój i oczywiście same, moi drodzy, tutaj nie, no może ktoś wyrazić swoją opinię oczywiście, ale proszę Was kulturalnie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam raz jeszcze.